No witam. Wczoraj w Prometeuszu e, kontynuowaliśmy psychoedukację. E, przeszliśmy do omawiania faz, rozwo- e, faz zdrowienia. Faz zdrowienia, których doświadczają się, których doświadczają klienci ośrodka terapeutycznego. Wybaczcie, że film dzisiaj będzie taki na spowolnionych obrotach. <laughs> Ciężką podróż miałem ze, z własnej winy. Dopuściłem do jakiegoś tam przemęczenia i potem musiałem jechać tak etapami. Generalnie w ośrodku pracowaliśmy wczoraj, czyli w piątek, bardzo intensywnie. Było bardzo dużo prac, dwa gorące krzesła, pożegnanie naszych klientów, też dwie, dwie bodajże, chyba to ile teraz, chyba dwie prace, albo i trzy, nie, chyba trzy nawet. W każdym razie, no, <laughs> dzień był przeładowany, czyli tak jak w zasadzie nie powinno być, no bo normalnie bym się bardzo martwił, że klienci dostaną za dużo informacji i nic z tego dla siebie mogą nie wyciągnąć, że może będą mieli wrażenie, że ta wczorajsza terapia, psychoedukacja, bo fazy zdrowienia to jest taka psychoedukacja, to jest zdobywanie wiedzy na temat tego, co może się dziać podczas właśnie wychodzenia z uzależnienia już po ukończonej tej terapii takiej podstawowej, mogli gdzieś tam mieć wrażenie, że jest to robione za szybko i tak dość powierzchownie, ale no nie. Ta grupa, z którą miałem zaszczyt wczoraj pracować i przedwczoraj i już dłuższy czas jestem w kontakcie, to dźwignęła. Dźwignęła i <clears throat> ten wczorajszy dzień pokazał mi, a i pokazał chyba, mam taką nadzieję, osobom będącym w Prometeuszu, jak bardzo są sprawczy, jak dużą wiedzę mają, bo sami prowadzili generalnie te zajęcia, udzielali informacji zwrotnych i przede wszystkim to oni zaliczali pracę. I ja byłem tam tylko tym organizatorem, tym dodatkiem, który też coś tam powiedział od siebie, ale na całość efektu terapeutycznego wczorajszego dnia złożyła się praca zbiorowa tych wspaniałych ludzi, którzy mieli tą odwagę i świadomość, aby coś w swoim życiu zmienić i rozpoczęli tą zmianę od odbycia terapii właśnie w Prometeuszu. Podkreślam, jak to jest ważne, bo dzisiaj, podsumowując dzień wczorajszy, troszkę o, tej, o tych fazach zdrowienia powiem. Zrobili to koledzy moi, którzy prowadzili wczoraj, tak jak mówię, zajęcia, czyli sami klienci.
A ja dzisiaj tylko tak gwoli podsumowania i żeby zostało to już gdzieś tam na trwałe, to co sobie wczoraj mówiliśmy, żeby można było do tego wracać już po ukończonej terapii, gdy będzie taka potrzeba, no to ten filmik nagram. Jeżeli chodzi o same fazy zdrowienia, to podobnie jak z fazami rozwoju, uzależnienia, e, mm, różnie przebiegają, jeżeli chodzi o, o ich czas trwania i też o to, czy one u każdego będą występowały. Po prostu różnie też są nazywane te fazy zdrowienia, w zależności kto ten temat omawia. I ja na samym końcu dzisiaj też powiem, jak ja <laughs> nazwałem te fazy zdrowienia i przekazałem to w darze tym, którzy kończą ze mną terapię, czy to w ośrodku, czy indywidualnie. Też gdzieś tam bazując na doświadczeniach osób, które są już trzeźwe, czy tam pozostawiły za sobą epizod związany z narkotykami, czy hazardem, czy innym uzależnieniowym zachowaniem. No, stworzyłem taki podręcznik po terapii i też tam przedstawiam troszkę inaczej nazywając fazy zdrowienia. Ale zacznijmy od takiej podstawowej nomenklatury, którą kapitalnie wczoraj przedstawili właśnie nasi klienci w Prometeuszu. Pierwsza faza zdrowienia to jest faza odwrotu. Ona, tak tutaj pisze profesor Woronowicz, bo to zanim jakby będę tutaj jakby szedł teraz, omawiając te fazy, ona, no tak, tak jest tutaj gdzieś zaznaczone, że ona może trwać od zera do piętnastu dni. Ta faza odwrotu, czyli kiedy już podjęliśmy decyzję o tym, że chcemy coś zmienić, że chcemy rzeczywiście już nie przestać pić, zażywać narkotyki, bo stan zdrowia już na to nie pozwala, bo doszło do jakiegoś incydentu najczęściej, który spowodował, że nagle otworzyły nam się oczy i podjęliśmy tą śmiałą decyzję, koniec z tym. Jednak ten, ta decyzja dość szybko może zostać podważona właśnie w tej fazie odwrotu, trwającej do dwóch tygodni. I w tej fazie klienci doświadczają spadku nastroju, aktywności, rozdrażnienia, niepokoju. To jest jakby związane ściśle z tym, że przeżywają ten okres odstawienny. Niedawno odstawili alkohol, narkotyki czy inne używki, czy przestali grać, bo są hazardzistami. No i normalne jest wtedy, że mogą pojawić się te takie nieprzyjemne, wymienione przeze mnie odczucia. No ale faza odwrotu się kończy po dwóch tygodniach, powiedzmy tak klasycznie, i mamy do czynienia z fazą miesiąca miodowego trwającą od szesnastu do czterdziestu pięciu dni. No tu się dzieją fajne rzeczy, jest poprawa nastroju, <laughs> wzrost aktywności, optymizm i oraz racjonalne myślenie.
Takie mądre, rozsądne. Tutaj niedoświadczeni terapeuci czy rodziny naszych klientów często gdzieś tam dają się nabrać, że to już jest po wszystkim, że problemy się zakończyły, a klient jest gotów do zakończenia terapii. Ja dość mocno <laughs> sprawiam takie wrażenie, ale ja to przypominam moim klientom, że wcale tak nie myślę, że zdaję sobie sprawę, że jest tak zwana faza miesiąca miodowego i że praca będzie trwała dłużej, dużo dłużej niż dwa, trzy, cztery tygodnie i czas pobytu w ośrodku, że praca zacznie się dopiero i w zasadzie tak naprawdę po wyjściu właśnie z ośrodka terapeutycznego. Tam mi klienci pokażą, że mają motywację i są konsekwentni w decyzji o tym, że chcą zakończyć kontakt z narkotykami, alkoholem, hazardem czy innym uzależnieniowym zachowaniem. Ale rzeczywiście w kontakcie ze mną, kiedy ja jestem taki dość mocno e, ufający, wierzący moim, naszym klientom, można mieć wrażenie, że kupuję tą fazę miesiąca miodowego. No nie kupuję. Cieszę się, że ona następuje, cieszę się, że ktoś wyszedł z fazy odwrotu, ale cały czas mówię, bądź uważny. I często przecież nagrywam tu i publikuję te filmiki mówiące, będą kryzysy, będą, będzie zwątpienie, będzie chęć powrotu do dawnych zachowań, do sięgnięcia po coś, co może przynieść ulgę. Mechanizm iluzji i zaprzeczeń też się jeszcze nieraz pewnie uaktywni. Cały czas gdzieś tam przestrzegam moich szanownych klientów. Trzecia faza, faza muru od czterdziestu sześciu do stu dwudziestu dni. No ta faza jest bardzo niebezpieczna. Tu wiele osób kończy jakby terapię, nie przechodzi do kolejnych faz zdrowienia i niestety często na tą terapię już nie wraca i niestety też często te osoby umierają albo tracą definitywnie wszystko i już kolejne jakby zmartwychwstanie w cudzysłowie będzie dużo, dużo trudniejsze. Faza muru to jest ogólny dyskomfort fizyczny i psychiczny, spadek nastroju, aktywności, trudności w koncentracji, ale tylko przykładowe jakby objawy, bo ta faza muru to są te trudne rozmowy z moimi klientami, którzy łamią abstynencję i którzy mówią, że to nie ma sensu, że tyle razy już próbowali, ale się nie udało. Albo łapią epizody depresyjne, albo dochodzi do, do zepsucia relacji, które były dla nich ważne i oni tego nie rozumieją, bo przecież przestali pić, brać narkotyki, już nie uprawiają hazardu, a ktoś ich jednak zostawia. Tak jak powiedziałem, faza muru może zakończyć terapię, zdrowienie i może spowodować, że klienci niestety tą walkę z nałogiem przegrywają, przegrają.
Ja jestem mocno, mocno gdzieś tam wyczulony na tą fazę muru, oczekuję jej, aczkolwiek mam takie doświadczenia, że nie zawsze ona jest intensywna, nie zawsze ona się u każdego z tych klientów pojawia, więc no tutaj nie czekajmy na nią, po prostu nie bądźmy zdziwieni, gdy ona się pojawi i bądźmy na to gotowi. A w zasadzie jedyne, co mają zrobić klienci, czy Prometeusza, czy w ogóle moi klienci, no macie mieć tą umiejętność powiadomienia mnie, że coś się dzieje, powiadomienia innych terapeutów, powiadomienia grupy wsparcia. Po prostu macie mieć umiejętność sięgnięcia po pomoc, czyli, czyli przestrzegania programu HALT. Nie bądź sam. Nie bądź sam z tym, co się z tobą dzieje, bo zwątpienie może przyjść nie raz. Ludzie wątpią w różne rzeczy, w religię, w sens swojej pracy, wątpią też w sens terapii. No to jest chyba oczywiste. Naturalna kolej rzeczy, żeby się z tym oswoić, że tak może być i wiem, co mam robić, gdy takie coś się stanie. Nie będę z tym sam. No i zakładając, że faza muru gdzieś się pojawiła bardzo króciutko albo się nie pojawiła, <coughs> przechodzimy do fazy przystosowania, która trwa od czterech do sześciu miesięcy. No w tej fazie to rzeczywiście e, już e, pracujemy nad czymś, co jest tak w zasadzie terapią pogłębioną leczenia uzależnień. Pracujemy nad poczuciem winy, żalu, wstydu, krzywdy, nad emocjami, nad uczuciami, ale już w taki sposób mocno pogłębiony, czyli klienci już doświadczają trzeźwości, świadomości. Klienci już wiedzą, że to życie wygląda teraz inaczej, że te relacje mogą boleć, że te relacje są takie bardzo, no bardzo odczuwalne i to powoduje, że rzeczywiście no, w tej fazie przystosowawczej no, uczymy się jak gdyby żyć na nowo w tym środowisku, które było nam znane, ale alkohol czy inne używki to wszystko zmieniały. Faza przystosowania to jest jak gdyby to, co ja w zasadzie bardzo preferuję, co bardzo lubię, co dość szybko staram się wdrażać moim klientom. Na przykład już jutro będę miał no, taką przyjemność, bo to dla mnie przyjemność, dostałem zgodę i będę gdzieś tam miał przyjemność poprowadzić, odebrać zadanie jeszcze z Prometeusza, będąc już tu w Gdańsku. Więc w tej fazie przystosowania akceptujemy, że jest inaczej i czerpiemy z tego jak najwięcej radości, czyli uczymy się właśnie żyć w świadomości, żyć w uważności, ale przede wszystkim w ogóle żyć i widzieć jakby to zadowolenie z tego, że nie doświadczamy właśnie tego, co było związane z naszym uzależnieniem. No i faza rozwiązań, kontynuacja fazy przystosowawczej, czyli tutaj już podejmujemy pewne decyzje, które nam to życie układają i rzeczywiście w fazie rozwiązań to jest na przykład to jest to zadanie, które jutro będę właśnie odbierał od naszych klientów z Prometeusza, czyli jak radzimy sobie z problemami konstruktywnie, kreatywnie, bez sięgania po znieczulacze, bez uruchamiania mechanizmów iluzji i zaprzeczeń, bez e, nałogowego regulowania uczuć, kolejnego mechanizmu uaktywniania. No to tak mniej więcej według Woronowicza się to przedstawia, ale patrzę, bo tutaj mam, miałem przygotowane jeszcze, a mam właśnie, jeszcze fazę jakby cztery etapy zdrowienia uzależnienia od alkoholu. Etap pierwszy, świadomość, rozpoznanie uzależnienia. No tak, można to łatwo zidentyfikować, że tak gdzieś tam ta terapia się zaczyna, tak zaczynamy zdrowieć, pozyskujemy wiedzę i rozpoznajemy, konfrontujemy się z tymi objawami uzależnienia, które omawialiśmy sobie w Prometeuszu w czwartek. Fazy rozwoju uzależnienia. Etap drugi, przejściowy. Tutaj już rzeczywiście dużo pracujemy nad uznaniem swojej bezsilności, utraty kontroli i nad uznaniem tego, że gdzieś mamy pewne ograniczenia, bo sami je sobie nakładamy, ponieważ wiemy, że bezpowrotnie utraciliśmy kontrolę na przykład nad tym, ile i jak często pijemy alkohol, czy zażywamy narkotyki, czy uprawiamy hazard. Etap trzeci to jest powrót do zdrowia, no to kontynuacja jakby tej fazy przejściowej. Tutaj już bardziej ta psychoedukacja, bardziej dbałość o rozwiązywanie pewnych problemów, tych, które nam dokuczały, kiedy nie byliśmy w stanie o siebie zadbać. I etap czwarty, trzeźwość. No i tutaj utrwalanie tych zachowań abstynenckich, czyli tutaj rzeczywiście uczymy się jakby tego życia na nowo. Tak, tutaj przedstawiłem więc kolejną nomenklaturę faz zdrowienia i wreszcie przechodzę do tego, co jako taki z natury rzeczy człowiek bardzo zarozumiały, pewny siebie, pewny tego, co <laughs> mówi, bo mówi w oparciu o doświadczenia swoich klientów, przedstawia, jak ja to widzę. Jeżeli chodzi o ten podręcznik, który gdzieś tam przygotowałem, no to ja mam fazę zdrowienia następujące. Adaptacja, klienci wychodzą z ośrodka, wchodzą w różne tam środowiska, adaptują się do e, ju, życia już bez terapii, bez tych sztucznych e, mm, no, obostrzeń, ale też i takich, e, bez tego klosza, który daje pobyt czy w ośrodku terapeutycznym, czy w stałym kontakcie z terapeutą. Etap drugi według mnie, o te etapy jeszcze raz podkreślam, jeżeli chodzi o te, które ja przedstawiam, które ja przedstawiam na potrzeby podręcznika, one nie przebiegają oddzielnie, one przebiegają w zasadzie równolegle.
Drugim etapem jest przewidywanie. Klienci zdrowiejący już utrwalają sobie pewne rzeczy, pewną umiejętność przewidywania. Przewidują, gdzie pojawią się wyzwalacze, przewidują, co będzie, gdy będą lekceważyli program HALT, B, nie bądź zły, głodny, samotny, znudzony, zmęczony. Przewidują, co będzie, gdy będą lekceważyli program dwadzieścia cztery godziny, grupy wsparcia, gdy będą się izolować. To wszystko klienci uczą się w tej drugiej jakby fazie zdrowienia, prowadzonej równolegle z adaptacją, przewidywanie. I ja oczywiście tę fazę zdrowienia już od samego początku terapii gdzieś tam z klientami, czy na dyżurach, czy w indywidualnej terapii prowadzę. Etap trzeci według mnie to, to jest oczywiście konfrontowanie. No i tutaj rzeczywiście nie dość, że klienci przewidują, to jeszcze się konfrontują już z głodami, z wyzwalaczami, których nie dało się uniknąć, bo są przecież różne sytuacje, które na nas spadają, z trudnymi kryzysami w życiu, kryzysami w związkach, w relacjach, ale w ogóle z kryzysami życiowymi. Konfrontowanie, konfrontowanie i wychodzenie z różnych trudnych sytuacji, także na przykład ze złamania abstynencji. Bo ja o tym głośno mówię, że klienci w terapii leczenia uzależnień mają się nauczyć także sięgania po pomoc, to w pierwszej kolejności nie łamania abstynencji, ale jak już ją złamią, to nie wchodzenia w ciągi, tylko dalszego sięgania po pomoc, nie wpadania w e, zwątpienie co do sensu jakby dalszej terapii, bo złamałem abstynencję. To wszystko mieści się w trzecim etapie zdrowienia, konfrontowanie, etap bardzo trudny, ale dla mnie bardzo ciekawy. No i wreszcie etap czwarty, akceptacja. Tak, akceptacja, no to gdzieś tam te dwa <clears throat> etapy, które przedstawiałem według Woronowicza, to one się jakby mieszczą w tej akceptacji, bo tutaj akceptujemy, że świat jest inny, bo jesteśmy świadomi, trzeźwi, bo czujemy, mamy czucie, odczuwamy emocje, uczucia, ale inaczej niż kiedy byliśmy znieczuleni czymkolwiek lub kiedy regulowaliśmy je sobie na przykład hazardem. I w tej fazie czwartej zdrowienia akceptacji, no to już faktycznie widać tą trzeźwość u moich klientów. Oni nie eskalują konfliktów. Oni bardzo dbają o relacje z ludźmi, z ich otoczenia, czyli potrafią gdzieś tam w sposób taki zdrowy, nie sięgając po jakieś używki, wyrażać to, co mają do powiedzenia, konfrontować się także z krytyką, z uwagami do nich kierowanymi, a to jest przecież bardzo trudne. No i etap piąty, który sobie pozwoliłem napisać w tym podręczniku, no to jest balans, równowaga i to w zasadzie klienci w sposób sztuczny dostają na samym początku terapii, na przykład w Promyku. No bo tam jest równowaga, nie? Jest regulamin, terapeuci cały czas, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Świetni ludzie, bo grupa wsparcia nieprawdopodobna w Prometeuszu, gdzieś nam, nam się trafiają te fajne grupy takie, że no jesteśmy, klienci czują się tam bezpiecznie i faktycznie łapią ten balans, no ale to są warunki sztuczne. Teraz i wczoraj mam, mam na uwadze tu właśnie mojego kolegę, który czytał u mnie Plan na wyjście. On właśnie mi gdzieś tam w tej swojej pracy powiedział, że on będzie chciał jakby ten zasady z ośrodka przenieść już na zewnątrz po wyjściu z ośrodka. Bardzo dobry pomysł. Ja wielu klientom jakby zalecam, żeby ten balans, który był w ośrodku, czy ten balans, który łapią w terapii takiej indywidualnej, w jakichś warsztatach, żeby go próbować budować w oparciu o to, co się już sprawdziło w tych sztucznych warunkach, czyli regularne posiłki na przykład, jakieś ćwiczenia, medytacje, relaksacje, coś, co robimy czasami na siłę, ale co powoduje, że wpadamy w taką równowagę dnia codziennego. Także jest pięć według mnie tych etapów zdrowienia realizowanych jakby równolegle. No i ja też nie ośmieliłem się je rozgraniczać, ile one trwają. Gdzieś uznałem, że byłoby to troszkę, no nawet nie potrafiłbym tego zrobić, bo mam tak różne osoby w tej terapii, zarówno w Prometeuszu, jak i w indywidualnej, że no to różnie przebiega i tutaj w zależności od tego kto, jak, z jaką częstotliwością, po coś sięgał, kto jest, jest jakie, jak mocno już objęty tą chorobą, uzależniony, kto jak bardzo dotyka tego problemu, kto jaką ma motywację zewnętrzną, wewnętrzną. Cała masa czynników się składa na to, jak konkretne etapy zdrowienia będą przebiegały i czy będą przebiegały też wszystkie, nie? Także nie ośmieliłem się już tutaj dzielić na to, ile kolejna faza trwa. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzień wczorajszy, a no a będziemy odbierać jutro, ja będę odbierał tu z Gdańska zadanie od klientów Prometeusza, bo dostali klienci w czwartek zadanie i w piątek nie udało nam się go zrealizować, jak rozwiązać wybrany przez siebie problem według tam pewnego schematu. No i myślę, że jutro też jakieś podsumowanie tego spotkania już na kamerce z grupą e, też wrzucę, bo to może być bardzo ciekawa praca, patrząc, jacy wspaniali ludzie tam teraz siedzą i będą mnie za chwilkę słuchać. Pozdrawiam, Prometeusz. Na razie.